Czy jest szansa, że cię zobaczymy ponownie na ekranie?
Moja droga przyjaciółko medialna, moi drodzy koledzy medialni, niestety nie jest to do mnie to pytanie. Ja już przestałam o to pytać i przestałam cokolwiek robić w tym kierunku. Jak będzie, to będzie, jak nie będzie, to nie będzie. Telewizja się rozwija. No zobaczymy. Mam nadzieję, że i też miejsce znajdzie się dla mnie. Ja, no cóż mogę powiedzieć, że gdyby nie znalazło się to miejsce, to musiałabym chyba wszystkim powiedzieć ludziom w tym kraju, że nie warto się rozwijać, po co się uczyć, po co pisać 10 książek, po co się edukować, jeździć na 40 kongresów, jak nie ma miejsca dla takich ludzi później gdziekolwiek. Więc mam wrażenie, że znajdzie się to miejsce, ale to nie jest naprawdę do mnie pytanie.
Ale teraz z tego, co wiem, zmieniła się szefowa Pytania na śniadanie. Podjęłaś jakieś kroki?
Nie znam tej pani, na razie zajmuję się swoimi innymi projektami, z którymi jest mi dobrze. No zobaczymy, co przyniesie los.